Annunzio vobis gaudium magnum. Habemus Papam!
Cel i metoda wykładu doktryny maryjnej. Katecheza świętego Jana Pawła drugiego wygłoszona trzeciego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku. Odczytując konstytucję dogmatyczną Lumen Gentium, która w ósmym rozdziale wyjaśnia starannie zarówno rolę błogosławionej dziewicy w tajemnicy Słowa Wcielonego i ciała mistycznego, jak i obowiązki ludzi odkupionych względem Boga Rodzicy, pragnę dokonać w tych moich katechezach zwięzłej syntezy wiary Kościoła w tajemnicę Maryi, potwierdzając wraz z Soborem, że nie chodzi tu o przedstawienie pełnej nauki, ani rozstrzyganie kwestii jeszcze niecałkowicie wyjaśnionych przez teologów. Chcę przede wszystkim opisać rolę błogosławionej dziewicy w tajemnicy Słowa Wcielonego i ciała mistycznego, opierając się na Piśmie Świętym oraz tradycji apostolskiej i uwzględniając rozwój doktryny, jaki się dokonał w Kościele aż do naszych czasów. Ponadto, zważywszy na to, że rola Maryi w historii zbawienia jest ściśle związana z tajemnicą Chrystusa i Kościoła, będę stale pamiętał o tych podstawowych punktach odniesienia, które wyznaczając doktrynie maryjnej należne miejsce, umożliwiają odkrycie jej wielkiego i niewyczerpanego bogactwa. Refleksja nad tajemnicą Matki Pana jest dziedziną bardzo rozległą i na przestrzeni stuleci absorbowała wielu pasterzy i teologów. Niektórzy z nich, próbując uwydatnić centralne aspekty mariologii, wiązali ją niekiedy z chrystologią lub eklezjologią. Choć należy pamiętać o jej związku ze wszystkimi tajemnicami wiary, tajemnica Maryi zasługuje na osobny wykład, ukazujący jej osobę i rolę w historii zbawienia w świetle Biblii i tradycji kościelnej. Idąc za wskazaniami Soboru, trzeba również odpowiednio ukazać obowiązki ludzi odkupionych względem Boga Rodzicy, Matki Chrystusa i Matki ludzi, zwłaszcza wiernych. Rola wyznaczona Maryi w Bożym planie zbawienia nie tylko musi być przez chrześcijan przyjęta i przemyślana, ale pociąga za sobą konieczność dokonania konkretnych wyborów umożliwiających naśladowanie w życiu ewangelicznej postawy tej, która wyprzedza Kościół w wierze i świętości.
W ten sposób Matka Pana wywiera szczególny wpływ na styl modlitwy wiernych. Również liturgia Kościoła potwierdza, że zajmuje ona szczególne miejsce w pobożności i egzystencji wszystkich wierzących. Należy podkreślić, że doktryna i kult maryjny nie są wykwitem sentymentalizmu. Tajemnica Maryi jest objawioną prawdą, dostępną rozumowemu poznaniu wierzących, a od tych, którym w Kościele powierzone jest zadanie studium i nauczania, wymaga nie mniej ścisłej metody refleksji doktrynalnej niż wszystkie pozostałe dziedziny teologii. Jezus sam prosił zresztą swoich współczesnych, by w stosunku do Jego matki nie kierowali się płytkim entuzjazmem, ale dostrzegali w niej przede wszystkim tę, która jest błogosławiona, ponieważ słucha Słowa Bożego i zachowuje je. Nie tylko uczucia, lecz przede wszystkim światło ducha powinno pomagać nam w zrozumieniu Matki Jezusa i jej wkładu w dzieło zbawienia. Mówiąc o umiarze i równowadze, jakie należy zachować zarówno w doktrynie, jak i w kulcie maryjnym, Sobór wzywa gorąco teologów oraz głoszących Słowo Boże, aby wystrzegali się pilnie wszelkiej fałszywej przesady. Dzieje się tak w wypadku tych, którzy przyjmują postawę maksymalistyczną, wyrażającą się w przypisywaniu Maryi wszystkich prerogatyw Chrystusa oraz charyzmatów Kościoła. W doktrynie maryjnej należy zawsze uwzględniać nieskończoną różnicę między ludzką osobą Maryi a boską osobą Jezusa. Przypisanie Maryi maksimum nie może stać się normą mariologii, która musi nieustannie nawiązywać do tego, co objawienie mówi na temat darów, jakimi Bóg obdarzył dziewicę ze względu na jej wzniosłe posłannictwo. Sobór zachęca również teologów i kaznodziei, by wystrzegali się zbytniej ciasnoty umysłu, to znaczy niebezpieczeństwa minimalizmu, który może ujawnić się w pozycjach doktrynalnych, w interpretacjach egzegetycznych oraz w aktach kultu prowadzących do umniejszenia ważności i nieomal pozbawienia Maryi jej roli w historii zbawienia, jej nienaruszonego dziewictwa oraz świętości. Trzeba unikać takich krańcowych stanowisk w imię konsekwentnej i szczerej wierności wobec objawionej prawdy ukazanej w Piśmie Świętym oraz tradycji apostolskiej. Sobór dostarcza nam kryterium pozwalającego rozeznać autentyczną doktrynę maryjną. Maryja w Kościele Świętym zajmuje miejsce najwyższe po Chrystusie, a zarazem nam najbliższe. Miejsce najwyższe. Musimy odkryć ten najwyższy poziom przyznany Maryi w misterium zbawienia. Jest to jednak powołanie całkowicie zwrócone na Chrystusa.
Miejsce nam najbliższe. Na nasze życie wywiera głęboki wpływ przykład i wstawiennictwo Maryi. Powinniśmy jednak krytycznie ocenić starania, jakie podejmujemy, by być blisko niej. Cała pedagogia historii zbawienia wzywa nas do kierowania wzroku na dziewicę. Chrześcijańska asceza każdej epoki każe nam myśleć o niej jako o wzorze doskonałego przyjęcia woli Bożej. Jako wybrany wzór świętości Maryja jest przewodniczką wierzących na drodze do raju. Towarzysząc z bliska wydarzeniom naszego codziennego życia, Maryja podtrzymuje nas w chwilach próby i dodaje nam odwagi w trudnościach, ukazując nam zawsze cel, jakim jest wieczne zbawienie. W ten sposób coraz wyraźniej zarysowuje się jej rola jako matki, matki swego Syna Jezusa, czułej i czujnej matki nas wszystkich, którym Odkupiciel na krzyżu polecił, byśmy ją przyjęli jako synowie w wierze.
Ojcze nasz, w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas ode złego.